Siemanko, tutaj Klockowy Ziomek, a dzisiaj mała recenzja takiego zestawu. Lego BrickHeadz Iron Spider-Man. Cena katalogowa to 42,99 zł. No i teraz kosztuje tyle samo. Rok wydania to 2024. 91 elementów, 10+, no i pudełko wygląda bardzo fajnie, ale zobaczmy, jak będzie się prezentować po złożeniu. Po złożeniu prezentuje on się tak. Wygląda bardzo ciekawie, a budowało go się naprawdę przyjemnie. Dobra, już wiemy, jak się prezentuje po złożeniu, no ale teraz zobaczmy, czy jest wytrzymały. Dobra, i sprawdźmy. No dobra, to mamy. Podkładka się nie zepsuła. I mamy Spidermana bez jednej nogi, bo drugą nogę ma tutaj. Dobra, przyczepiamy mu nogę szybko. I można powiedzieć, jak mu się tu poprawi to, że jest w miarę wytrzymały. Zestaw ten jest bardzo fajny. Polecam go wszystkim fanom Marvela. Jest też drugi taki BrickHeadz, w którym mamy Groota. I wygląda on naprawdę dobrze koło Spidermana. No i co? To na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeżeli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę. Zachęcam do zostawienia suba. No i zachęcam, żeby odwiedzić mojego TikToka. A, i jeszcze jedno. W dzisiejszym odcinku pomógł mi mój ziomek. Możecie zobaczyć na TikToku filmik, w którym on buduje minifigurki, a ja je oceniam. To na tyle i do zobaczenia!